Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj chcę opowiedzieć o ogrzewaniu gazowym i chcę pokazać, że to moim zdaniem jest lepsze rozwiązanie niż pompa ciepła. Zacznijmy od początku. Kocioł gazowy, kondensacyjny, dwu, dwufunkcyjny, z zamkniętą komorą spalania. Co czym to wszystko, to co to znaczy generalnie? Kondensacyjny znaczy to, że część energii odbiera z kondensacji pary wodnej. Podczas spalania gazu wydziela się dużo pary wodnej, która jest, która się skrapla na dodatkowej chłodnicy, z tego boiler uzyskuje dodatkową energię. Dwufunkcyjny znaczy, że zarówno grzeje centralne ogrzewanie, jak i ciepłą wodę użytkową. Nie ma tutaj żadnego dodatkowego zbiornika, jest to ogrzewanie przepływowe, czyli w, w momencie odkręcenia kranu włączają się palniki i e, kocioł e, podgrzewa wodę. Zamknięto, zamknięta komora spalania znaczy, że e, w kocioł bie, bie, pobiera e, powietrze do spalania e, z zewnątrz. Razem e, z e, wy, wylot spalin jest rurą dwu, dwu, e, podwójną. Zewnę, ze, ze, zewnętrzną częścią kocioł pobiera, pobiera powietrze, środkiem, e, środkiem wydobywają się spaliny. Dlatego nie potrzebuje dodatkowego e, doprowadzenia powietrza e, z zewnątrz. Tak jak tutaj mamy moja mikropralnia, zarazem jest e, boiler, boiler roomem tak zwanym. E, jakie są zalety tego urządzenia? Po pierwsze, e, kompaktowość. Wielkość tego urządzenia, no to widzimy, to jest całość. Nie, nie potrzebujemy zbiornika przeponowego, nie potrzebujemy dodatkowego zbiornika na C W O. Generalnie to jest wszystko. U mnie to jest w pralni, w części angielskich domów to jest w kuchni, albo gdzieś pod schodami upchnięte gdziekolwiek, bo to jest wielkości pojedynczej szafki, szafki kuchennej. Druga zaleta oczywiście bezobsługowość takiego urządzenia. Po montażu możemy o nim praktycznie zapomnieć. Gdzieś sobie wisi, jest cichy, tego jego prawie nie słychać i generalnie nie, ten, nie potrzebujemy go serwisować. Znaczy, wypadałoby raz w roku, ale to nie jest, że tak powiem, rzecz, rzeczą konieczną. Co jeszcze możemy o ten, a propos bezobsługowości. Można ustawić, że ma tylko, e, trzyma zadaną temperaturę wody i zadaną temperaturę e, ogrzewania. Można do niego podłączyć jakikolwiek sterownik. Tu mamy prosty jak ten, akurat to jest ciepło, dwadzieścia cztery stopnie teraz. Sterownik, programator taki prosty, można, można podłączyć programator z podłączeniem do internetu, gdy ktoś ma ochotę. Wtedy można sterować kotłem zdalnie i go włączać, wyłączać albo programować cały tydzień, w, w jakich godzinach, w jaką temperaturę ma, ma trzymać. Co do, co do kosztów, to za chwilę pokażę to na, na swoim rachunku, jak wygląda koszt wedle, wedle pompy ciepła. Ok, wracając do kosztów. E, Tutaj ma na, przedstawie, na podstawie mojego rachunku, jest to rachunek z angielski, e, pokażę, jak, jakie są koszta ogrzewania e, gazem. Dlatego też jest angielski, bo e, polskiego rachunku no, po prostu nie rozumiem. Tam jest tyle opłat, tam chyba trzeba być doktorem e, ma, e, ekonomii, żeby go zrozumieć. Jest energia czynna, opłata za usługę handlową, stawka jakościowa, przejściowa. Tutaj jest bardzo czytelny angielski. No to ten. Okej. Stawka za prąd ma, mnie kosztuje dwanaście pensów za kilowatogodzinę. Zużyłem czterysta trzynaście w danym okresie rozliczeniowym, czyli to jest listopad, grudzień. Do tego dzien, dzienna stawka kosztuje mnie cztery dwadzieścia. Koszt miesięczny jest pięćdziesiąt sześć funtów za prąd. To, że akurat kto ile, ile zużywa, jest totalnie w tym momencie nieistotne. Chodzi mi o, o porównanie cen. Teraz stawka za kilowatogodzinę gazu. Tutaj jest ładnie przeliczone wszystko w kilowatogodzinach. Czyli za, ilość metrów sześciennych zużytych razy współczynnik temperatury i ciśnienia razy kaloryczność i podzielone na trzy przecinek sześć wychodzi, ile zużyłem kilowatogodzin w danym miesiącu. To jest, jeżeli przyrównamy kilowatogodziny, no to, to jest o wiele łatwiej liczyć niż w metrach sześciennych. Teraz tak, stawka za kilowatogodzinę gazu kosztuje mnie tyle, czyli dwa pensy dwieście siedemdziesiąt pięć dziesięciotysięcznych. Aż ciężko to przeliczyć. Razy ilość kilowa-, kilowatogodzin w danym miesiącu.
Plus stawka dzienna. Wychodzi mnie taka stawka. To, to że ile zapłaciłem, to jest w tym moim wywodzie totalnie e, nieistotne. Chodzi o samą korelację e, ceny e, kilowatogodziny e, prądu do kilowatogodziny gazu. Jeżeli e, w tym momencie mam e, pięć razy, ponad pięć razy tańsze kilowatogodzinę gazu do kilowatogodziny prądu. Teraz wracając do porównania tych dwóch systemów ogrzewania, pompy ciepła i e, ogrzewania gazowego. Teraz e, zacznijmy od sprawności. Sprawność kotła gazowego, takiego jak, jak mój, kondensacyjnego, to jest e, około stu, między, między dziewięćdziesiąt a sto dziesięć procent, e, ponieważ to jest kondensacyjne, czyli te dodatkowe te parę procent uzyskuje z kondensacji pary wodnej. E, sprawność pompy ciepła, e, tak, tak zwany C O P, liczone są między trzy a, a pięć, jeżeli to jest gruntowa, czyli od trzystu do e, pięciuset procent. Czyli e, mówiąc prościej, z jednego kil-, z jednej kilowatogodziny e, gazu, jak ja mam, uzyskuję jedną kilowatogodzinę ciepła. E, w pompach ciep-, ciepłych, zaokrąglając to, e, z jednej kilowatogodziny e, prądu uzyskujemy jedno, jedno, y, od trzech do pięciu kilowatogodzin e, ciepła. Tyle, że też to jest takie od trzech do pięciu, no to w, w sprzyjających warunkach. Po-, y, na sło-, li-, liczy się właśnie tempera-, temperatura e, zewnętrzna w pompach, jeżeli chodzi, mówimy o pompach ciepła e, powietrznych. Przy minus tam piętnastu, dwudziestu to już tam sprawność jest, będzie jeden, czyli generalnie pompa ciepła będzie e, grzała na grzałkach, ale to już nawet pominaj, pomijajmy to. E, a dwa, e, taką wysoką sprawność można uzys-, uzyskiwać tylko przy niskotemperaturowym grzaniu, czyli po-, podłogówka generalnie, już przy kaloryferach albo e, z podgrzewaniem ciepłej wody użytkowej ta spo-, sprawność spada dwa, jest dwa, dwa i pół przy dobrych wiatrach pewnie. No ale nawet licząc to e, średnio razy cztery, to, to w przypadku, w moim, e, w moim przypadku, gdzie e, też miałem namawiacza na e, kupno pomp-, pompy ciepła, no bo tutaj też jest program w Anglii e, dofinansowujący e, wymianę źród- na pompę ciepła. Miałem namawiacza, żeby e, zmienić to, to na urządze-, to urządzenie. No to to mi się totalnie nie opłaca, gdyż e, jak pokazywałem na s-, moim rachunku, e, cena za kilowatogodzinę gazu mam pięciokrotnie niższą, ponad pięciokrotnie niższą niż za kilowatogodzinę e, prądu, no to nawet licząc sprawność tą wysoką pompą gruntową razy pięć, no to wyjdę na zero, jeżeli y, przy idealnych, y, przy idealnych y, parametrach, które pewnie się nie zdarzają. Y, no to ten, pod względem ekologicznym, czy taka wymiana miałaby sens? Też w sumie średnio, gdyż wymieniam jedno urządzenie, działające urządzenie wymieniam na inne urządzenie, czyli wyrzucam taki mój, e, mój kocioł, który był tam prawie nowy i montuję nowe. Dwa, e, zużywam e, prąd, gdzie produkowany tutaj akurat w Anglii na przykład czterdzieści, czterdzieści procent produkcji prądu ciepła, prądu jest z, ze spalania gazu zimnego właśnie. No to czyli czy elektrownia spali gaz i wyprodukuje z tego prąd i prześle mi ze stratami, ja z tego e, prądu zrobię znowu ciepło, to ja nie wiem, czy to, to jest, to jest ekologiczne. Ani ekonomiczne, ani ekologiczne. Oczywiście mo- można powiedzieć, że e, założyć panele fotowoltaiczne na dach i będzie za darmo, będzie ekologiczne. No akurat ja nie mam jak założyć paneli fotowoltaicznych na, na dachu, bo mój dach akurat jest w złym kierunku, to raz. Dwa, montaż paneli e, w Anglii to w ogóle mija się z celem, bo tu mamy e, dni słonecznych, to na palcach ręki można liczyć. dziesięć lat temu była e, duże dofinansowanie rządowe, bardzo dużo osób zamontowało panele fotowoltaiczne w Anglii, jest ich naprawdę dużo. A jeżeli się patrzy na statystyki, no to e, osiem procent chyba całej produkcji prądu z, e, w Anglii to jest właśnie z paneli. czterdzieści procent to jest e, spalanie gazu, dwanaście, dwanaście procent spalanie e, biomasy, e, dwadzieścia niecałe procent to chyba jest wiatr i dwadzieścia procent to jest energia z atomowa. W Polsce jest bardzo dobry system prosument, czyli produkcja energii z paneli fotowoltaicznych i oddawanie tego do systemu. Ale jak on długo taki będzie? No już słyszałem, że mają zamiar to ukrócić, czyli, czyli z, zmniejszyć okres rozliczeniowy nie do roku, ale krótszy, być może trzy miesiące, może sześć miesięcy, bo ta produkcja letnia jest bardzo wysoka, ale zapotrzebowanie w Polsce największe jest jednak zimą. Przy, ostatnio po, ponoć pobili, e, pobity został rekord zapotrzebowania mocowego w Polsce i to właśnie zimą, przy dużych mrozach, gdzie produkcja z paneli jest, jest żadna. Także teraz jest, można powiedzieć, no, no, no świetnie, montuję, montuję panele, jak mam pieniążki i mam za darmo, no ale jak to długo ten e, Będzie, to je, nikt nie wiadomo, nikt nie wie. Tak samo e, ogólnie mówiąc, pompa ciepła jest bardzo dobrym urządzeniem, jeżeli się nie ma gazu. Bardzo dobrym, wydajnym. E, to jeżeli sam nie, bym nie miał gazu, no to bym się zastanowił nad tym. Ale e, mając instalację gazową, jest po prostu nieopłacalne. W tym momencie oczywiście, bo to, że coś jest opłacalne dzisiaj, wcale nie znaczy, że będzie opłacalne za, za rok, za dwa, za, za pięć. E, mój kolega budował dom e, chyba piętnaście czy osiemnaście lat temu, zainstalował e, kocioł na olej opałowy, bo wtedy było tanio. Po paru latach zrobiło się drogo, to zmienił na, e, na pelet. E, teraz już ma pompę ciepła, bo znowu jest tanio. Następne pewnie będzie fotowoltaika, bo, bo, bo znowu jest tanio. Później pewnie bate- baterię trzeba będzie tego założyć. No to, to że w, i w końcu w ciągu tych piętnastu latach, lat już zmienił trzy razy źródło, źródło energii, źródło ciepła. To nie chodzi o to, że e, dzisiaj jest tanio i tak pozostanie. Ten stosunek ceny prądu do gazu, no to za pomocą podatków bardzo łatwo zmienić. I dzisiaj mi się to opłaca. Co będzie za, za dwa lata, tego nie wie nikt. Okej. Dziękuję za oglądanie, za mój trochę przydługi wywód i zapraszam do kom- komentarzy. Na razie, cześć.